Wydarzenie Work It Out jest wydarzeniem ogólnoeuropejskim organizowanym przez Europejski Szlak Dziedzictwa Przemysłowego. Idea tego jest taka, że zazwyczaj 1 maja, tylko niestety w tym roku z wiadomych względów się to nie odbyło, ale 1 maja, czyli Święto Pracy, w różnych obiektach poprzemysłowych w całej Europie tancerze tańczą ten sam układ do tej samej muzyki. Przede wszystkim chodzi o promowanie tych obiektów, chodzi również o jakby zaznaczenie, że one zyskują drugie życie, że pomimo, że dana fabryka czy na przykład huta już nie pracuje, to nadal się tam coś dzieje i właśnie jakby ściągnięcie tam tancerzy pozwala pokazać, że te obiekty nadal istnieją.
Nie trwało to długo, układ zrobiliśmy w dwie próby, bo jest dość łatwy. Nasza grupa szybko załapuje nowe kroki i poszło bardzo łatwo, przyjemnie i mam nadzieję, że rezultat będzie tak samo fajny.